Szanowni Państwo, znajdujemy się w Dolnośląskiej Izbie Lekarskiej we Wrocławiu. Jest to konferencja prasowa z udziałem kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Grzegorza Brauna. A jesteśmy tutaj, bo właśnie za drzwiami, które znajdują się za naszymi plecami, będzie odbywać się już kolejna, trzecia odsłona zbiorowego procesu stu czternastu prawych lekarzy. Sprawa przed sądem lekarskim, ale chciałoby się powiedzieć, że jest to sąd kapturowy. Lekarzy, którzy w czasie covidowego zamordyzmu chcieli swoich pacjentów badać i leczyć naprawdę, nie przez telefon, nie przez zamykanie ich w domach, nie przez nastręczanie i przymuszanie ich do przyjmowania eksperymentalnych preparatów. Ci lekarze do dziś są ciągani właśnie po izbach lekarskich, są nękani, są prześladowani za to, że jako medycy chcieli pomagać, a ci, którzy w tamtym czasie, w czasie covidowego zamordyzmu, swoimi decyzjami, swoimi działaniami przyczynili się do nadmiarowych zgonów, przypomnijmy, w liczbie ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy, pozostają bezkarni. Nasze zdanie, nasze stanowisko pozostaje niezmienne. Wszyscy covidowi, sanitarni, zamordyści, terroryści przed trybunały, a od prawych lekarzy, od uczciwych lekarzy łapy precz, pacjenci ich potrzebują. Zapraszam do głosu panią Justynę Sochę, która jest prezesem Fundacji Polskie Weto i Stowarzyszenia Stop N O P.
Dziękuję. Lekarze bez cenzury. Tak właśnie zapraszamy na kolejne rozprawy sądów kapturowych, bo trudno tu mówić o sprawiedliwości, kiedy lekarze za mówienie prawdy w imię zasady po pierwsze nie szkodzić, są stawiani przed sądami. Gdyby w dwa tysiące dwudziestym roku rząd, gdyby władze wysłuchały tych lekarzy, gdyby doprowadzono do uczciwej, publicznej debaty, nie byłoby dwustu pięćdziesięciu tysięcy nadmiarowych zgonów. Cenzura zabija, mówimy o tym od początku i uważamy, że niezwykle ważne jest, żeby pokazać lekarzom, że nie są z tym sami, żeby dodać też odwagi kolejnym lekarzom, kolejnym medykom, którzy znają prawdę. W tej chwili, kiedy już na poziomie rządowym, chociażby w Stanach Zjednoczonych, mówi się, że polityka lockdownów, maseczek, masowego wyszczepiania była błędna i po prostu doprowadzała do zgonów, do śmierci, do utraty zdrowia. W dobie wielu tysięcy wytoczonych procesów o powikłania poszczepienne, chociażby w Niemczech, kiedy, tak jak mówię, już rządowi eksperci wypowiadają się i potwierdzając, że ci lekarze, ci, których kilkudziesięciu dzisiaj tutaj ma być sądzonych we Wrocławskiej Izbie Lekarskiej, a którzy mają też wytoczone procesy przez Izbę Lekarską w Poznaniu, to jest dziewiętnastu lekarzy takich jak doktor Paweł Basiukiewicz, doktor Zbigniew Martyka, doktor Dorota Sienkiewicz, doktor Anna Martynowska, doktor Katarzyna Bross-Walderdorff yy, i wielu, wielu innych wspaniałych lekarzy, którzy wypowiadali się głośno, krzycząc: zatrzymajcie się, to będzie powodowało zgony, problemy.
Jesteśmy im ogromnie wdzięczni, dlatego deklarujemy wsparcie pod każdą taką izbą lekarską, podczas każdej takiej rozprawy, aż w końcu ci ludzie usłyszą dziękuję i będą uznani za bohaterów. Dziękuję im.
Dziękuję. Teraz głos zabierze pan Krzysztof Figura, pełnomocnik wyborczy Komitetu Wyborczego pana Grzegorza Brauna.
Szanowni Państwo, Grzegorz Braun konsekwentnie od lat staje w obronie medyków i pacjentów. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jako jedyny nie bał się publicznie kwestionować wprowadzanych lockdownów, obostrzeń dla lekarzy i pacjentów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku również jako jedyny polski poseł stanął w obronie doktora Zbigniewa Martyki, który został odsunięty od prawa wykonywania zawodu tylko i wyłącznie dlatego, że ośmielił się leczyć pacjentów i kwestionować wprowadzane obostrzenia. Grzegorz Braun jest gwarancją zachowania bezpieczeństwa i sprawiedliwości w służbie zdrowia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana doktora, pana lekarza Tomasza Łopaciuka do wypowiedzi.
Dzień dobry Państwu. Jestem lekarzem. Chciałbym się zwrócić z apelem do, kole- do kolegów medyków, zarówno tych frontowych, zwłaszcza zastraszonych przez system, zalęknionych, zalęknionych utratą biurka czy gazy w rejonowej poradni rodzinnej, utratą koncesji na mały prywatny gabinet albo i duży prywatny szpital, utratą kierowniczego stołka, piastunów organu osoby prawnej, jak się dyrektorzy nazywają w zozach, a także medyków, decydentów, medyków namaszczonych na naszych mistrzów i medyków osądzających niepokornych kolegów według wytycznych politycznych. Wszystkich nas medyków mająca dwa, dotyczy mająca dwa i pół tysiąca lat przysięga Hipokratesa, w której znajdujemy odniesienia do wielu aktualnych pojęć i wartości, takich jak sztuka medyczna, która powinna być podparta talentem, umiejętnością przywracania i zachowywania zdrowia, czyli stan homeostazy, równowagi funkcjonalnej organizmu pacjenta, także w relacji z jego środowiskiem. Inne pojęcie, wolny zawód. O tym już żeśmy chyba zapomnieli. Możliwość nieskrępowanego wykonywania sztuki medycznej w zgodzie z sumieniem oraz nabytą od mistrza wiedzą i umiejętnościami, a nie według stojących często w rażącej z tym sprzeczności wytycznych lobbystycznych lub politycznych.
Inne pojęcia, etyka lekarska, sumienie, klauzula sumienia. Może przeczytam przysięgę Hipokratesa dla przypomnienia. Yy, przysięgam na Apollina lekarza, na Asklepiosa Higieę i Panaceę oraz na wszystkich bogów i boginie, biorąc ich za świadków, że wedle mej możności i zdolności będę dochowywał tej przysięgi i tego zobowiązania. My mamy swojego Boga i, i Jemu powinniśmy też składać przysięgę. Mistrz, mistrza mego w sztuce będę szanował, na równi z rodzicami, będę się dzielił z nim swym mieniem i na żądanie zaspokajał jego potrzeby. Synów jego będę uważał za swoich braci, będę uczył ich swej sztuki, gdyby zapragnęli się w niej kształcić, bez wynagrodzenia i żadnego zobowiązania z ich strony. Prawideł, wykładów i całej pozostałości nauki będę udzielał swym synom, synom swego mistrza oraz uczniom, pisanym yy, i związanym prawem lekarskim, poza tym nikomu innemu. Troszkę mi się pojęcie nepotyzmu w tym momencie <laughs> skojarzyło, ale to oczywiście nie o to chodzi. Będę stosował zabiegi lecznicze według mych możności i zdolności ku pożytkowi chorych, broniąc ich od uszczerbku i krzywdy. Sztuka medyczna podparta talentem, umiejętność przywracania i zachowywania, to komentarz zdrowia, czyli homeostazy. Nikomu nawet, nie, na, nawet na żądanie nie podam śmiercionośnej trucizny, ani nikomu nie będę jej doradzał.
Tak jest. Tak jest.
Podobnie też nie dam nigdy niewieście środka na poronienie. W czystości i niewinności zachowam życie swoje i sztukę swoją. Wolny zawód, możliwość nieskrępowanego wykonywania sztuki medycznej, a nie według stojących często w rażącej z tym sprzeczności wytycznych lobbystycznych i politycznych, jak mówiłem wcześniej. Nie będę kroił, chodzi o chirurgię, nawet cierpiącego na kamień, lecz pozostawię to mężom, którzy rzemiosło to wykonują. Do jakiegokolwiek wejdę domu, wejdę doń dla pożytku chorych, wolny od wszelkiej chęci krzywdzenia i szkodzenia. Jako też wolny od pożądań zmysłowych, tak względem niewiast, jak i mężczyzn, względem wolnych i niewolników. E, tutaj kojarzy mi się pojęcie męskości e, w opanowywaniu e, męskości, e, jeśli chodzi o lekarzy.
I na koniec przysięgi, cokolwiek bym podczas leczenia poza nim w życiu ludzkim ujrzał czy usłyszał, czego nie należy rozgłaszać, będę milczał, zachowując to w tajemnicy, czyli tajemnica lekarska. Jeżeli dochowam tej przysięgi, nie złamię jej, obym osiągnął pomyślność w życiu i pełnienie swej sztuki, ciesząc się uznaniem ludzi po wszystkie czasy. W razie jej przekroczenia i złamania, niech mnie los przeciwny dotknie. E, więc po przypomnieniu sobie treści tej przysięgi, którą zapewne wszyscy medycy znają, zróbmy rachunek sumienia, spójrzmy w lustro, spróbujmy dokonać samooceny i odpowiedzieć sobie na pytania. Czy czujemy się dobrymi lekarzami, utalentowanymi adeptami sztuki medycznej? Jeśli tak, to nie musimy się obawiać o biurka, stołki i garze. Dobry lekarz usiądzie na kamieniu i zarobi. Nawet wtedy, gdy dziwna izba zabierze dziwne prawo wykonywania zawodu. Czy stosujemy zabiegi lecznicze? Następne pytanie. Wedle swoich możliwości i zdolności ku pożytkowi chorych, broniąc ich od uszczerbku i krzywdy? Nikomu, nawet na jego żądanie, nie podajemy śmiercionośnej trucizny, ani jej nie doradzamy. Jeśli tak, to znaczy, że szanujemy swoich mistrzów w sztuce medycznej. Nie sugerujemy się dziwnymi przekazami medialnymi na pasku w T V, pseudonaukowymi zaleceniami nie wiadomo komu służącym polityków. Lekceważymy wytyczne mniej lub bardziej zlobowanych towarzystw, które mogą choremu wyrządzić uszczerbek lub krzywdę. Nie podajemy i nie zalecamy eksperymentalnych preparatów zwanych myląco szczepionkami, bo przecież mamy, znamy działalność i losy doktora Mengele i kodeks norymberski. Przestrzegamy pacjentów przed przyjmowaniem takich preparatów, jeśli mamy poważne przesłanki, że mogą wyrządzić uszczerbek lub krzywdę, a nawet zabić. Czy zachowujemy tajemnicę lekarską? Jeśli tak, to znaczy, że nie donosimy pracodawcy do sanepidu na kolegów po fachu, że nie chcą się poddać eksperymentom niby medycznym, co mnie spotkało. Nie donosimy sanepidu na rodzic-, do sanepidu na rodziców, którzy w trosce o zdrowie i życie swoich dzieci próbują je chronić przed eksperymentami i ryzykownymi procedurami medycznymi, ratując się choćby ucieczką z systemu, a nawet z kraju.
Na koniec do medyków, sędziów, polityków czy politruków może. W imię czego działacie? Lekarzy, pacjentów, zdrowia, medycyny? Czy nie dostrzegacie docierających masowo z różnych stron świata informacji o skutkach ponoć bezpiecznych i skutecznych preparatów takich jak zakrzepy, udary, udary serca, udary mózgu, udary innych narządów, poronienia, uszkodzenia płodowe, uszkodzenia płodności, nagłe zgony młodych ludzi. Etyka, prawa człowieka, zdrowie gdzie są? Co dla was znaczą? Czy odpowiedź kryje się pod trzema preczami wyborczymi Grzegorza Brauna, notabene jedynego dowódcy i jedynego naszego obrońcy i lekarzy, i pacjentów? Nie boję się, że mnie zniszczycie, być może tak jak e, uczciwego lekarza, działacza i polityka Zbyszka Hałata, mojego nauczyciela, mistrza w sztuce krojenia, cytując Hipokratesa, czyli chirurgii, jak i w, w sztuce używania w medycynie własnego mózgu, rozumowania, czy też e, lekarza, e, komandora kamrata Piotra Wojciechowskiego, który był dla mnie mistrzem w nauce odwagi i pozostawania w prawdzie w walce o zdrowie, życie i dobro. Oni zginęli, bo byli dla was groźniejsi niż ja, bo znali prawdę i mówili, że mają twarde dowody, chcieli ją ujawnić. Dla mnie jednak salus et vita aegroti suprema lex esto, czyli zdrowie i życie pacjenta jest najwyższym prawem. Dlatego nie dam się zniewolić izbom i korporacjom. Dziękuję. Brawo.
Bardzo dziękujemy, a teraz głos zabierze.
Jeśli, przepraszam, jeszcze mogę, bo tutaj na koniec sobie tak na kolanie przygotowałem. E, trochę preczy. Precz z komuną, eurokomuną i żydokomuną to jest e, e, znane, znany precz, precze. Precz e, Z nazizmem i nazistami w medycynie. Precz z wszelkimi to, totalnia, z wszelkim totalniactwem i niewolnictwem. Dziękuję.
Tak jest.
Bardzo dziękujemy za ten głos lekarza.
Dziękuję bardzo panie doktorze.
Szanowni Państwo, teraz głos zabierze poseł do Parlamentu Polskiego, pan Roman Fritz, który jest równocześnie przewodniczącym zespołu parlamentarnego do spraw ochrony życia i zdrowia Polaków.
Tak, dokładnie. Szanowni Państwo, przyjechałem tutaj w ten poranek do Wrocławia właśnie jako poseł w tej roli, jako członek Komisji Zdrowia również oraz jako przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Ochrony Życia i Zdrowia Polaków, gdzie poruszamy treści na styku lekarz-pacjent, takie, których tutaj głosić prawdopodobnie nie wolno w tym gmachu. No i z drugiej strony przyjechałem jako pacjent, jako pacjent podziwiać lekarzy i wspierać lekarzy, którzy nie boją się leczyć. Akurat padły słowa, słowa, że to sąd kapturowy tutaj wszystkich czeka, ale tak myślę, że w tę wielką środę bliżej nam do sformułowania Sanhedryn nas tutaj zgromadził i, i zaprosił. Proszę Państwa, lekarze, na przykład Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców. Ile dobra wyrządzili w ciągu krótkiego czasu, lata dwa tysiące dwudziestego, dwudziestego pierwszego. Niektórzy już wolą zapomnieć o tych, o tych podłych czasach, kiedy nie wolno było leczyć, lecz wprowadzać jakieś narzucone nie wiadomo skąd dziwaczne procedury testowania, kwarantan, szprycowania, zamykania ludzi, uganiania się za nimi. No i oczywiście te wszechobecne maseczki. Konia z rzędem temu, kto naukowo uzasadni te wszystkie bzdury, które wprowadzała nam ówczesna władza. No i dzięki Bogu mieliśmy możliwość poznać lekarzy niezłomnych, lekarzy, którzy wyznają odwieczne zasady leczenia, które przed chwilą zacytował pan doktor. Przecież nic tam dodawać już nie trzeba. Akurat sam też byłem chory na tą niesamowitą chorobę, no i leczyłem się w taki sposób, który prawdopodobnie był zabroniony. Wielu ludzi, również z mojego okręgu wyborczego, podchodziło do mnie, mówiąc, że brało lek, który był zakazany i dzięki temu żyją. W dobie obecnej, podczas obrad na przykład Komisja, Komisji Zdrowia Polskiego Sejmu, mamy do czynienia z tak zwaną walką, z tak zwaną dezinformacją. I na to chciałbym, chciałbym Państwa uczulić, że to jest cenzura, która wchodzi, to jest eliminacja niezależnego myślenia naukowego, Nieważne tutaj dla tych urzędników, dla tych akwizytorów Big Pharmy są wiedza, doświadczenie, umiejętności lekarzy. O tym należy zapomnieć. Będą się liczyć tylko ci, w myśl tych nowych przepisów, które nadchodzą, którzy potulnie schylą głowę, zegną kolana i będą postępować według procedur opisanych przez starszych i mądrzejszych. My, jako posłowie Konfederacji Korony Polskiej, jako całe nasze środowisko, wspieramy niezależnych lekarzy, niezależnych naukowców, badaczy. Będziemy tutaj przychodzić, będziemy się upominać o wolność polskiej nauki, polskich badań i polskiej medycyny. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Pan prezes i kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i Bóg zapłać serdeczne wszystkim lekarzom, którzy chcą w zgodzie z odwiecznymi tradycjami, tradycyjnie pojmowaną etyką swojego zawodu, chcą leczyć, ratować ludzkie życie, nie zaś szkodzić, nie zaś stawać się bezkrytycznymi, bezwolnymi siepaczami, podwykonawcami politycznego reżimu. Tego reżimu, który reprezentuje w skali globalnej Światowa Organizacja Zdrowia, W H O, precz, precz z W H O, z wszechwładzą tych totalitarnych organizacji w Polsce i w świecie. I dobra wiadomość, w szerokim świecie mamy do czynienia z trendem ozdrowieńczym. Amerykańska administracja wyrzuciła już całe to W H O do kosza. Z jakiego powodu Polacy, dalej polscy medycy i pacjenci mają być poddawani tym tak zwanym politycznym wytycznym tej organizacji? Jest to czyste znachorstwo, nie mające podstaw naukowych i oczywiście nie mające znamion legalności. To jest bezprawie i znachorstwo, powtarzam, to nie jest medycyna. A więc precz z monopolem W H O, monopolem Big Pharmy, Big Food, to są ci, ci tworzący globalną kooperatywę przestępczą. Nasi prześladowcy jedni napędzają klientów drugim, a w skali krajowej, państwowej, tu w Rzeczpospolitej, szanowni państwo, precz z monopolem N F Z i, uwaga, izb lekarskich. Złamiemy ten monopol.
Złamiemy ten monopol. Nie będą przymuszani lekarze do tego, by wstępować do organizacji jedynej, bezalternatywnej. To jest łamanie konstytucyjnych praw lekarzy jako obywateli Rzeczpospolitej Polskiej do tego, żeby się swobodnie zrzeszać, tworzyć organizacje i przystępować do takich, do których mają wolę przystąpić bez przymusu politycznego, policyjnego, bez sankcji, bez groźby, bez nękania. Sprzeciwiamy się nękaniu i prześladowaniu dobrych lekarzy, którzy wykonują swój zawód zgodnie ze swoim sumieniem, talentem, najlepszą wiedzą. Potępiamy ich prześladowców. Potępiamy was. Was, którzy wchodzicie w skład tych sądów izb lekarskich, które są narzędziem totalitarnej represji. Potępiamy was i nie poprzestaniemy na werbalnym potępieniu. Będziemy dochodzić sprawiedliwości. Czy to wy, sędziowie, czy to państwo zasiądziecie tam za stołem, by nękać naszych dobrych lekarzy? Zapamiętamy wasze nazwiska. Będą one zapisane. Będą one zapisane. I jeśli Polska wróci, jeśli wróci Najjaśniejsza Rzeczpospolita w całym swoim majestacie, to z całą mocą, z całą mocą wymierzy sprawiedliwość prześladowcom. Złamie monopol N F Z, izb lekarskich, sądów izb lekarskich. To jest być albo nie być nie tylko lekarzy i pacjentów, to jest być albo nie być cywilizowanego narodu wolnych Polaków, narodu suwerennego we własnym niepodległym państwie. Zdawało się niektórym bardzo długo, zdawało się niektórym nawet i dobrym, naiwnym patriotom, że te sprawy, które tutaj się rozgrywają, tu się rozstrzygają, nie dotyczą nas wszystkich, że to jest jakaś kwestia środowiskowa, branżowa, że to są jakieś sprawy incydentalne, partykularne. Nie. Tu rozstrzyga się sprawa polska. Sprawa polska, szanowni państwo, i dlatego nie wolno nam zostawić bezbronnych, wydanych na pastwę bezprawia Naszych najlepszych lekarzy, którzy w chwili próby stanęli po stronie prawdy, dobra, piękna, stanęli po stronie pacjentów, Polaków, wolnych ludzi. Nie stanęli po stronie totalitarnego zniewolenia, które przecież miało swój wymiar bardzo praktyczny, wspomniany tutaj. Zginęli ludzie. Zginęli ludzie, szanowni państwo. Życie ludzkie zostało statystycznie, wymiernie w Polsce skrócone o dwa lata. Czy państwo pamiętacie, że wszystkie te procedury, lockdowny, kwarantanny, cała ta segregacja, przymus maskowania, testowania, szprycowania eksperymentalnego, zamknięcie systemu lecznictwa, po prostu nieprzyjęcie do przychodni, do szpitali milionów pacjentów. W pierwszym roku, dwudziestym, to były prawdopodobnie dwa miliony ludzi niezdiagnozowanych w porę, a więc nieleczonych. To jest zbrodnia, to jest zbrodnia ludobójstwa z uwagi na skalę. Z uwagi na skalę, szanowni państwo. I my tego tak nie zostawimy. Póki żyjemy, póki działamy, będziemy stali po stronie naszych dobrych lekarzy, medyków, ratowników, pielęgniarzy, uczciwych ludzi i będziemy dążyć do przykładnego ukarania ich prześladowców i będziemy dążyć do uzdrowienia polskiej medycyny poprzez demonopolizację i denazyfikację.
Proszę Państwa, my zapraszamy na obwinionych lekarzy na salę rozpraw. Publiczność i media z odebranymi kartami wstępu również.
Czy pani może się przedstawić opinii publicznej?
Odwagi, odwagi.
Zapraszamy.
Jak pani się nazywa? Ja nazywam się Grzegorz Braun, jestem polskim posłem
Roman Fritz.
Aleksandra Stebel.
do Europarlamentu. Jeszcze raz.
Aleksandra Stebel.
I kim pani
Zapraszamy
Aleksandra Stebel.
jest?
Państwa na salę kierownikiem Kancelarii Sądu Lekarskiego.
I kim pani jest? Pani Aleksandra Stebel, kierownik Kancelarii Sądu Lekarskiego, zaprasza. Kończymy tę konferencję prasową. Ciąg dalszy nastąpi, szanowni państwo.
Za drzwiami pewnie egzekucja, a my na posterunku.
Ciąg dalszy nastąpi. Z Panem Bogiem na te święta Zmartwychwstania Pańskiego życzmy wszystkim i sobie, i naszym najbliższym, by zmartwychwstała, by odzyskała niepodległość Rzeczpospolita Polska, a wraz z nią by polska medycyna uległa demonopolizacji i denazyfikacji. A prawi dziedzice doktora Mengele pod sąd. Dziękujemy za uwagę.
Bardzo dziękuję.